Tamty futbol jest też chyba trzecia albo druga liga, nie?
Ty Łukasz. Szybko, ej, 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 ej!
Ej, grają oni, tak?
Ustawić! Dawaj, Kuba!
Ja miałem wyjść, ale... Nie bój się!
Że nie tutaj!
Kurde, Maxa trzeba nauczyć, że on może wyjść z tą piłką i prowadzić ją. Bo tutaj normalnie bramkarze do połowy mogą wychodzić.
Są!
Bombuj!
Są! Brawo!
Przynajmniej nie w kosmos, dobrze.
Wracam!
Czas, dużo czasu. Jedź Kamil, jedź! Daj mu, daj mu lekko.
Ej, lewa, lewa!
Lej Mariusz! Kurwa, mi to bezstrzeli.
Agier środek zamykasz!
Szkoda, tak. Pierwszy, pierwszy turniej, tu trzech już się wyspało.
Kurwa! No mówię mu kurwa i robi swoje no.
Nawet nie mówię o tym, ale 25 minut to jest dla...
Tu lepiej.
Mariusz zabierz, zabierz!
No, no, dawaj, kurwa. Jest! Aj!
O! Brawo, Kajto!
Graj, graj bramkarza! Brawo!
Chodź, Kamil, chodź!
Kajetan!
Co będzie widać, ale może coś.
Chuj, podłożę muzyczkę.
Szwagier!
Utrzymaj, utrzymaj, utrzymaj! Kończ! Bramkarz gra!
Szeroko! Mariusz, Mariusz!
Kończ! No ale dobrą dał.
Ja pierdolę, ale...
Brawo, Mariusz!
O, zawinął go.
Trzy czy cztery? Cztery, cztery.
Cztery.
Ale mieliśmy wygrywać.
Kurwa, plan się nie zgadza. Ale chłopaki już ostatni grają i chcą do domu jechać.
No ten, no trzeci z rzędu to przesadzili troszkę.
No trochę tak. A my, a my tam czekaliśmy i mogliśmy z nimi zagrać, mieliby jeden przerwy.
No to też by, a też by mieli trzy z rzędu, bo...
To chuj. To chuj, to lepiej dla nas tak.
Zagrajcie trochę, poćwiczmy od tyłu!
To, to już jak kurwa jesteś drużyną przeciwną i słyszysz, że trener mówi poćwiczę trochę od tyłu.
Czasem wzięli do serca.
Oj, to jaka by brama wpadła.
Szeroko, szeroko, szeroko!
I lewa, lewa, lewa! Brawo, pięknie, o to chodzi.
Ale czemu taką trudną dajesz? Kuba, nie takie trudne! Nasza powinna być. Jeszcze z tego stracimy? Nie.
Łap, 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 łap!
Może lepiej nie. Sędzia jest trochę spizgany, serio. On mówi do nich, chłopaki, szybciutko, szybciutko, bo wszyscy do domu chcemy. <laughs> Robert, kurwa. To jest niesamowite, jak on potrafi sobie podbić piłkę z totalnie leżącej na ziemi.
Bo on sobie na strzał szykuje.
<laughs> Na dropsztyka.
Mariusz dzisiaj wykończenie masakra.
Ja mu, takie, ja mu tam takie ciasteczko dałem.
No, no.
I też sobie dokładnie tak samo. Dziubnął i bramkarzowi do rąk. No teraz akurat wyskoczył ile mógł.
Odbuduj, Robcie, odbuduj!
Oni w sumie nie wychodzą ze swojej połowy, to w sumie. Ale widziałeś, na początku trzymaliśmy rygor z, z tą obroną.
No, no i było, i było git.
Prawda, rywale nie, nie, nie utrudniali.
Już tu leży, bo teraz wygraliśmy wcześniej, nie?
To jest...
Chyba 3-1 albo 4 z nim wygraliśmy.
No, ale to by więcej ich bramek było, bo to samobój był.
To, tam jedna po ręku coś poszła.
Tak, tak. No oni, oni są w trzeciej lidze, co przejebaliśmy tam 4-0.
A, widzisz.
Ej!
Bo Robert to na, na hali to...
Strzelaj, kurwa!
Bo Robert na hali to dokłada chociaż intensywność i agresywność, a tutaj to jest takie... No nie powinien go ostrzegać, tylko powinien dać mu kartkę teraz.
A co zrobił, bo nie widziałem.
Wiesz co, nasz zabrał Kamil, mu zabrał piłkę, a ten go jeszcze kurwa, jak tak odbiegał, to mu zajebał kopa takiego korka. Cool. A...
Tak, to zrobiło tak, takie luki na boisku, nie?
Uderz!
Lej Kuba! Tak!
Mm.
Fajnie.